Siemanko widzowie, dzisiaj niedziela, miało być otwieranie nagród w poniedziałek, ale trochę lepiej się poczułem, stwierdziłem, że dogram resztę właśnie w sobotę wieczorem i w nocy i spotkała mnie bardzo nieprzyjemna sytuacja, bo trafiłem na odpaleńca z peceta. Trochę mi przeszkodzi to w biciu 16 wygranych, ale wszystko oczywiście zobaczycie. Na samym wstępie zapraszam do zostawienia łapki w górę, oczywiście jeżeli się materiał spodoba, do subskrybowania, żeby być oczywiście na bieżąco. Instagram w opisie, jeżeli potrzebujecie pomocy ze składem czy z czymkolwiek innym, to na Instagrama można walić. Jeżeli chcecie do naszej grupy handlowej dołączyć, to serdecznie zapraszam, 25 ziko miesięcznie wjazd kosztuje, ale myślę, że w jeden dzień to na luzie może się zwrócić. Na sam początek zobaczcie po prostu, o co mi chodzi z tym odpaleńcem FUT Champions, bo gram z gościem, który po prostu cheatuje. Widzicie, nie ma nad typem w ogóle znacznika, po prostu typ odpalił sobie na PC tego trainera, co wiecie, no po prostu cheat na PC, że bot po prostu gra za ciebie. Na coś takiego jeszcze w tej grze nie trafiłem, ale no kurde, chyba po prostu wyłączę crossplay, nie? Żeby po prostu z takimi ludźmi nie grać i na to nie trafiać, bo ja gram na konsoli, a na PC to no zdarza się, co zresztą widać. No nie widzę innej możliwości niż typ, który jest po prostu odpalony, no bo dlaczego nad typem nie ma w ogóle znacznika i to wszystko śmiga tak dobrze, to jest po prostu niemożliwe. Wziąłem sobie przed chwilą pauzę i w teorii to o niczym nie świadczy, że typ od razu odpalił po pauzie sobie meczyk, nie? Ale no już nie mam więcej pauz i no jak widzicie, nick jest dosyć ciekawy. No wiadomo, można wpisać losowe cyfry, ale patrząc na to, że typ w ogóle nie ma znacznika nad zawodnikiem, do tego masz taki nick, plus do tego to, że typ od razu po pół sekundy dosłownie, ty bierzesz pauzę, klikasz od razu znów teraz i po pauzie po prostu, no on wznawia w milisekundę, no to coś chyba jest na rzeczy, nie? To jest chyba ikonka albo PlayStation, albo PC, ale no kurde, widzicie sami ten nick, widzicie, typ mnie 8-1 rozwalił, nie miał w ogóle znacznika nad piłkarzem, praktycznie każda jego akcja to był gol. No i trochę mi popsuł moją przygodę w FUT Champions, bo mimo że jestem przeziębiony, to naprawdę świetnie mi szło i aż chciałem to wszystko po prostu sobie zagrać. Zreportowałem oczywiście typa, no bo jak żeby inaczej, ale kurde, ten crossplay to zawsze miałem włączony, nigdy nie miałem problemów i pierwszy raz trafiłem na cheatera. Kurde, no to nie jest normalne, nie? Crossplay włączony, proszę bardzo, wyłącz mi to, nie chcę grać z crossplayem, bo jak mam znowu trafić na gościa na PC takiego odpalonego i się denerwować, że nic nie mogę po prostu zrobić, bo ten bot każdą piłkę zabiera, każdą praktycznie okazję po prostu wykorzystuje, no bo bot charakteryzuje się tym, że wiecie, większość okazji to jest po prostu gol. W sensie, jeżeli oddaje strzał, to już masz 80 parę procent, że to jest gol, nie? Bot nie ładuje tak losowo, jak na przykład ja czasem z 30 metrów i wpadnie, tylko jak bot ładuje, no to najczęściej jest po prostu bramka, nie? Jak sami graliście Squad Battlesy, no to wiecie, na czym to polega. Mam na myśli Squad Battlesy na jakimś wyższym poziomie, typu legendarny czy typu ultimate. Kurde, zdenerwowało mnie to, szczerze mówiąc, nie? Dziwny jakiś nick, nie ma znacznika nad piłkarzem, wszystkie okazje praktycznie jakie miał to wykorzystane, w sensie wszystkie strzały to jest bramka. Jeszcze typ z PC, no to No odpalony, no. Ale no nie będę płakał nad rozlanym mlekiem już. To stało się, stało się, takie rzeczy czasem się dzieją. To był mój pierwszy typ odpalony, na którego trafiłem, mając włączony crossplay, nie? A crossplay miałem zawsze włączony. No prawie zawsze. Kiedyś miałem wyłączony, włączyłem i cały czas jadę na włączonym crossplayu, ale no naprawdę, pierwszy raz coś takiego. Ale dalej przejdę do listy transferowej, bo chciałem dla widza pokazać, jak zarabiam teraz coinsy sobie. Naszła mnie taka wena, żeby coś sobie zarobić, no i pewnie większość z was już wie, o co chodzi, ale nie wszyscy muszą wiedzieć, więc na szybko wyjaśnię, że dalej silvery z ligę działają, tam możecie sobie przewinąć o minutę, jak kogoś to nie interesuje, jak zarabiać te coinsy teraz. Ale taki luźny sposób, który podawałem już chyba ze 3 razy i podam czwarty raz, bo nowi widzowie, nie wszyscy muszą wszystko śledzić, wiadomo, więc na szybko to sobie usunę. Za każdą kartę płaciłem maksymalnie 1000 coinsów, za tego typa, tego napastnika właśnie płaciłem z 500, bo on jest tańszy ogólnie od wszystkich, ale to sobie usunę, pokazałem, co miałem pokazać i co robię, magicznie wchodzę sobie na rynek transferowy, biorę srebrny i biorę ligę i licytuję sobie po prostu kartę maksymalnie do 1000 monet. Ja już trochę ceny znam, więc wiem, ile za jaką kartę mogę mniej więcej dać, ale ogólnie też czasem jest taki problem, że jak widzicie, pokazują się karty 24 minuta, 25 i tak dalej, i tak dalej, co robić, a no bawicie się na przykład ceną minimalną, ceną tutaj kup teraz, proszę bardzo, tutaj dalej wyskakują niby te karty, ale można sobie zrobić tak, że trochę tych kart sobie podbijecie, teraz to podbiję, klikniecie za chwilę porównaj cenę i wyskoczą wam nowe. Dobra, trochę już sobie tego podbiłem po 850 końców, jeszcze podbiję sobie tego na pół godzinie, podbitych mam kart, nie wiem, z 9, daję sobie porównaj cenę, szybko sobie tu zrobię scrolla, raz, dwa, trzy, proszę bardzo, wracam i jak widzicie, magicznie karty pokazują się na minucie. Karty magicznie pokazują się na 30 którejś sekundzie. Tego za 950 sobie mogę podbić, jadę dalej, on jest z Lyonu, to też pewnie mi się sprzeda, już go ktoś podbił, to przebije, on też mi się pewnie przyda, ale ich przebijają teraz, dobra, no to idziemy na innych, tego mogę podbić, bo on mi się za jakieś 1600-700 sprzeda, tego też wiem, że mogę podbić, za tego dam tysiaka, ten jest za 850, też sobie mogę 950 dać, ten z PSG też go mogę podbić, tego też wiem, że mi się sprzeda drogo, więc mogę podbić, tego tak samo mogę, ten nawet nie jest do 1000, więc tego też mogę wziąć i tego też sobie mogę wziąć, ale ogólnie to jak ja to podbijałem, to ja robiłem sobie po prostu tak, że dawałem do, nie wiem, 900 coinsów, brałem srebrny, brałem ligę i podbijałem te z 20-30 minuty, bo po prostu szedłem grać sobie mecze i co się wygrało, to wtedy wystawiałem, co się nie wygrało, to usuwałem, no i tak w kółko, i tak w kółko. Nie, wtedy akurat były maksymalnie do 20 minuty, bo było trochę wcześniej, teraz jest godzina 2:20, jak to nagrywam, więc trochę późno, ale da się na tym zarobić normalnie fajne coinsy, więc serdecznie polecam, jak ktoś nie wie, co ma robić z coinsami, nie wie, co robić z budżetem, to można wejść, nie trzeba nawet dużo myśleć przy tym, nie? Wchodzisz, podbijasz i masz. Otworzymy sobie oczywiście dzisiaj jakieś paczki, bo wypadałoby otworzyć coś, żeby dać sobie szansę po prostu trafić toty, ale został mi jeden mecz do wygrania w FUT Champions. Już crossplay wyłączyłem, bo naprawdę jak mam na jeszcze jednego Czy teraz PC trafić, to mi się nie chce. Ale jeden mecz do 14 winów, cel minimum wykonany, bo chciałem 11, mogło być 16, ale no ten cheater z PC troszeczkę popsuł plany. Szybki jeden meczyk, no jest po drugiej, więc szansa, że ktoś odda, niby większa niż zawsze, ale no oczywiście zobaczymy. No i coś otworzymy, nie? Bo wypadałoby coś trafić jeszcze przed całą drużyną Toty. Tak jeszcze taktycznie powiem, że stream będzie w piątek, przedłużamy, także zapraszam serdecznie wszystkich. Tak zadecydowaliście na ankiecie, więc tak będzie. No a my lecimy z meczykiem i mam nadzieję, że będzie zwycięstwo. No niestety, winka za darmo nie będzie, ale w sumie to możecie dać znać w komentarzu, czy ktoś wam oddaje winy w FUT Champions, bo mi to praktycznie nikt nie oddaje winów, nie? Od chyba 3 albo 4 tygodni żadnego wina nie dostałem. Cantona ładnie się tutaj urywa, może być z tego jakaś pierwsza groźniejsza akcja, bo przez pierwsze 20 minut meczu nic się ciekawego nie wydarzyło, no ale Cole niestety obok bramki. O, przeciwnik z pierwszą groźną akcją, no właśnie. Narzekałem na nudy w meczu i... No i przeciwnik gola załadował. Pierwsza jakakolwiek groźna akcja w meczu i od razu bramka. No szkoda, że nie dla nas, tylko dla przeciwnika. Ogólnie to dostałem czerwoną kartkę, nawet nie wiem za co, więc dziwne. Koniec pierwszej połowy, takie nudy w tym meczu, że masakra. Ściągam tego Klausa, wrzucam na atak jakiegoś, nie wiem, Baggio na przykład. No i zmieniam od razu taktykę na ofensywną, no bo tak nudno to być nie może. No to co, próbujemy jeszcze raz. Ostatni mecz o 14 winów i o rangę czwartą. Aha, no, 1-0 dla przeciwnika, szybciutko, trochę się rozkojarzyłem. Ale piła, ty, jak to przeszło, nie mam pojęcia, ale Angel Di Maria po krótkim, na precyzyjnym wykończeniu, taka petarda, że gościu nie miał kompletnie szans i mamy 1-1. Był spalony, czy nie było spalonego? Tego nie wiem, ale wiem, że ten lobbying znowu był tragiczny. Ale nie, no teraz mnie nie nabierzesz do tego spalonego. Nabrał mnie już z 5 razy, ale teraz mnie ziomek nie nabierzesz. No i mamy w końcu 2-1. Nie chciałem pokazywać, ale już walnąłem ze 3 brameczki. Tylko że ze spalonego, nie? A no już naprawdę, nie chcę, żeby ten film trwał po prostu pół godziny i 10 minut to będą same spalone. Koniec pierwszej połowy, oczywiście 2-1 się utrzymało, bo jak żeby inaczej, no i statystyki prezentują się następująco. To weszło? No weszło, no skoro jest gol, to weszło, no 2-2. O, coś z tego może będzie. Cantona, jak to? Nie ma bramki? Jakim cudem? Ten typ co chwilę tym bramkarzem wychodzi i dalej... Ach, nieważne. No Cole już trochę zmęczony, nie? Cantona jeszcze daje radę, ale dajmy szansę temu Musie. 99 tempa, niech zrobi swoje.
Eric Cantona jakby zagrał to do środka, to jak on to, no nie, no znowu wyjmuje to bramkarz. Dawaj proste podbicia tego Rabiota i mnie więcej nie interesuje. No nie udało się co prawda, ale piłka dalej w naszym posiadaniu. Może Ahmed Musa, ładny tutaj był to Skupter i Ahmed Musa na 3-2. Proszę państwa, ja bym chciał powtórkę zobaczyć, bo ten Ahmed to tak zrobił, że naprawdę, no, godny legendy jest ten zawodnik. Legenda po prostu, legenda, legenda i jeszcze raz legenda. Oj, niebezpiecznie, niebezpiecznie, niebezpiecznie się zrobiło i Ahmed Musa, tym razem przeciwny Ahmed Musa, na 3-3 walnął, no. Trzeba szybko kopnąć bramkę albo dogrywka. No, Musa przeciwnika, no. O, nie! Co tu się... Co tu się stanęło? Taki wylew w meczu o 14 wygranych. Dobra, no nie wiem, robimy zmiany, załączamy taktykę, ale no kurde, co tu się od Janie Pawliło? Znaczy, no ja wiem, że mój cel minimum to był 11 winów, a raczej powiedzmy, że cel maksimum to było 11 winów, takiego podczas przeziębienia, nie? Ale jak już szansa jest na 14, winków jest 13 i taka akcja w ostatnich minutach meczu 14 winów się dzieje, to naprawdę, nie? No i koniec. Po takim wylewie. Po takim wylewie przedupić mecz. Nie wiem, jestem strasznie, ale to strasznie, ale to strasznie niepocieszony po prostu, nie? Aż mi się nie chce trochę otwierać tych nagród, no ale zobaczymy. Informy to wiadomo, informy to głównie do przepalenia, ale bardziej liczymy na cokolwiek w piku, no może jakaś ikona, może jakieś toty, nie wiem, no cokolwiek niech rzuci z tego pika. W informach Ożybien 8-7 najlepszy. Jeszcze otworzymy jakieś paczki, wiadomo, a w pikach co będzie? 686 to nie najgorzej, a w drugim będziemy mieli Kunda albo Hakimiego. Dobra, daj tego Hakimiego. Otwórzmy sobie jeszcze ze dwie paczki na koniec, takie na pocieszenie, powiedzmy jeden rzadki piłkarz 8-4+ na start. Będzie toty czy nie będzie? Nie ma toty, ale są ekrany, bo wiadomo, 8-4+ rudy to nie jest, to nawet nie jest ten Courtois, tylko Casteels. To dawaj jeszcze jakąś wymienną paczkę, duża złota piłkarzy premium. Jak coś wymiennego chociaż wpadnie, to będzie miło, nie jest to toty, nie jest to ikona, wiadomo, ale to będzie Romero 8-3. Nie no kurczę, strasznie niepocieszony jestem po tym odcinku, nie? Mogło być 16 winów, był cheater FUT Champions, później jakiś dziki wylew, no ale to jest FIFA, no nie? W FIFA niestety takie rzeczy się dzieją i trzeba to niestety przeżyć, także mam nadzieję, że wam się podobało i w tym materiale to na tyle, nie? Łapka w górę, jeżeli się podobał, wiadomo, subskrypcja, żeby nie przegapić kolejnych, a my widzimy się już jutro o godzinie 18. Trzymajcie się i na razie.